Rozpoczął się okres zabaw studniówkowych. W sobotni wieczór, dwudziestego stycznia, swoją zabawę mieli maturzyści z Liceum Ogólnokształcącego imienia księdza Piotra Skargi w Sędziszowie Małopolskim. Miejscem zabawy była sala bankietowa w Starym Młynie. Sezon studniówkowy, jak co roku, przynosi ze sobą wiele emocji i radości dla maturzystów. To czas, kiedy uczniowie zbliżający się do końca swojej szkolnej przygody mają razem świętować i tworzyć wspomnienia, które pozostaną z nimi na zawsze. Tegoroczne maturzystki podkreślają, że okres przed studniówką to czas delikatnego stresu.
Sukienka musi pasować i trzeba zgrać wszystkich e, do poloneza. Ogarnięcie ogólnie wszystkich tych takich rzeczy, e, aby ta impreza się odbyła i aby się udała. Ale sama matura też jest stresująca. Wydaje mi się, że każdy z nas gdzieś tam w głębi czuje trochę tego stresu coraz bardziej każdego dnia, ale dzisiaj raczej nie planujemy myśleć o maturze, a o dobrej zabawie.
Te symboliczne sto dni nas dzieli. Wszyscy tutaj są zadowoleni, jesteśmy pełni energii.
Okres przygotowań do studniówki rozpoczął się stosunkowo dawno. Studniówka to nie tylko bal, ale także symboliczne przeżycie stu dni przed maturą, co dodatkowo podkreśla wagę tego wydarzenia w życiu młodych ludzi.
Pod koniec roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego wtedy zbierałyśmy pierwsze zaliczki od y, uczniów, y, ogarniały, ogarniałyśmy salę. Sala została podpisana stosunkowo późno, bo gdzieś y, dopiero na wakacjach. I od tej pory były takie poszczególne obszary ogarniane w stylu y, właśnie wynajem sal, wybranie posiłków, jakie będziemy jeść, ogarnięcie kwiatków, y, przygotowanie zaproszeń, zrobienie winietek. Y, Ogólnie tak samo próby do poloneza, bo one też siedziały i były dosyć liczne i częste i nie były krótkie.
Miałyśmy, nie powiem, bo dużo pracy. Organizacja tak dużej imprezy to było naprawdę wyzwanie.
Studniówka to znak, że powoli zbliża się czas pożegnania ze szkołą. Bal został przygotowany bardzo dobrze, wszystko było dopięte na ostatni guzik.
Jestem pełen podziwu dla naszej młodzieży, dla rodziców, którzy tak pięknie przygotowali się zewnętrznie, ale również duchowo, jak też tutaj przygotowali salę.
Grono pedagogiczne Liceum Ogólnokształcącego w Sędziszowie Małopolskim również angażuje się w to wyjątkowe wydarzenie, zdając sobie sprawę z tego, że zbliża się czas pożegnania ze swoimi wychowankami.
Łezka w oczku kręci się, kiedy popatrzymy na te wspaniałe kobiety, panny i y, kawalerów, którzy jeszcze cztery lata temu byli tacy troszeczkę zagubieni w nowej szkole. Co prawda już skończyli szkołę podstawową, ale jednak respekt pewien czuli przed szkołą, przed wyzwaniami, jakie ona stawiała, a teraz już na progu dorosłości z dumą podnoszą czoło i patrzą na wyzwania, jakie ich czekają w życiu.
Jest delikatny, wydaje mi się, strach trochę, ponieważ to taki nowy rozdział w życiu się szykuje, całkowicie inny. Jednak do tej pory zawsze każdy z nas budziło się i wiedziało, że jutro do szkoły, jak były wakacje, to że od września znowu do szkoły, nic się nie zmieniało. Tutaj gdzieś tam każdy pójdzie swoją drogą, nie wiemy jeszcze, niektórzy pewnie już wiedzą, niektórzy nie, jaką drogą będą podążać dalej. No, wydaje mi się, że jest to poniekąd satysfakcjonujące, że się udało osiągnąć jakiś cel, dokończyć tą edukację i że to jest już koniec, bo wiadomo, szkoła czasami jest nieprzyjemna, męcząca, nie każdy lubi chodzić do szkoły, ale wydaje mi się, że to takie, ta druga strona tej nowości, ale jednocześnie pożegnanie się z przyjaciółmi, nauczycielami i z tym trybem życia, który do tej pory prowadziliśmy, na pewno będzie troszeczkę smutno.
To jest naprawdę smutne, ponieważ po tych czterech latach naprawdę, że tak powiem, jesteśmy blisko ze sobą i naprawdę ciężko będzie pójść dalej w świat, gdzie tutaj poznaliśmy ludzi wspaniałych, jakże również mamy wspaniałych nauczycieli i ciężko będzie się rozstać z tym miejscem, jak i z tymi osobami.
Niezapomnianym momentem każdej studniówki jest tradycyjny polonez, który uroczyście otwiera bal. To symboliczne tańce, które niosą ze sobą nutę nostalgii i podsumowania wieloletniej edukacyjnej podróży. Studniówka to nie tylko bal, ale także moment refleksji i wspólnego świętowania. Maturzyści z pewnością zachowają te chwile w sercach na długi czas, gdyż są one nie tylko pożegnaniem z liceum, ale również powitaniem nowego etapu w ich życiu.